Witajcie kochani, zapraszam Was serdecznie na rozmowę z gościem wyjątkowym, z Aleksandrą Kuleczką, która jest dietetykiem klinicznym. Dziękuję Olu, że zgodziłaś się na spotkanie i na rozmowę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
I na rozwianie licznych wątpliwości, nie tylko moich, bo ja sobie zrobiłam oczywiście tutaj taki spis pytań, które się najczęściej pojawiają, odkąd mam kanał. No i mam nadzieję, że tutaj nam rozwiejesz wszystkie wątpliwości, więc pierwsze pytanie takie, wiesz, z grubej rury musi być.
Również mam taką nadzieję. Słucham.
Jak żyć?
O, to jest bardzo trudne pytanie.
<laughs> Jak żyć? Jak jeść i co jeść? Ponieważ no, w dzisiejszej dobie social mediów jest tak wielu dietetyków, trenerów, osób, które kończą kursy, właśnie już o tym wcześniej rozmawiałyśmy, tygodniowe, dwutygodniowe i też uważają się za doradców żywieniowych.
Zgadza się. Specjalistów do spraw żywienia, tak.
Dokładnie, że ja już jestem totalnie pogubiona, bo ja też muszę sobie trochę pogadać na początku, jak <laughs> zawsze. Już nieraz też u mnie na kanale wspominałam, że pamiętam, jakie były różne etapy. Najpierw była dieta Kwaśniewskiego, była dieta Dukana, po prostu wszyscy byli na diecie Dukana.
Tak, bardzo popularna dieta.
Tak, potem no, teraz jest generalnie no, taka dieta wegańska bardzo popularna, wegetariańska, te posty wszystkie.
Wegetariańska. Mhm.
I o ile wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma jakąś alergię i ma jakiś problem z żywieniem, no to jakby łatwiej jest mu wyeliminować, czego ma nie jeść, żeby się lepiej czuć, ale jeżeli ktoś, tak jak ja, no zazwyczaj nie ma jakichś większych dolegliwości po jedzeniu, to tak naprawdę ja już jestem ogłupiała, więc może tak coś nam doradzisz.
To znaczy tak, przede wszystkim przy planowaniu diety nawet dla osób zdrowych trzeba wziąć pod uwagę takie czynniki jak płeć, wiek, aktywność fizyczna, stan fizjologiczny w przypadku kobiet, rozmiary ciała, czyli masa ciała i wzrost, proporcje tego ciała również, czyli stosunek masy tłuszczowej do masy beztłuszczowej. Także tych czynników jest mnóstwo, które musimy wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o pacjentów onkologicznych, tutaj szczególnie trzeba zwrócić uwagę również na to, gdzie zlokalizowany jest nowotwór, w jakim stadium choroby się znajduje dana osoba, jaki jest proces leczenia, jakie były wykonywane zabiegi. Także naprawdę jest szereg rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, mówiąc tak naprawdę o jakichś, mogąc dawać porady dla osób chorych, czy też nawet zdrowych.
Czy nie ma czegoś takiego jak taka standardowa, uniwersalna dieta, dobra dla każdego, wszystko zależy.
Uniwersalna dieta? Absolutnie. Tak.
To jest istotne, bo już od razu mi się teraz nasuwa, że ważne jest, jeżeli na przykład chorujemy, żeby udać się do tego dietetyka, bo nie znajdziemy w internecie odpowiedzi właśnie na pytanie, jaka dieta jest dla nas najlepsza.
Zgadza się. W internecie jest mnóstwo tak naprawdę informacji, jeśli chodzi o różne diety. Natomiast no to są diety, powiedzmy, Uniwersalne, ale nie może tak być. <laughs>
Mhm. Czyli trzeba dopasować do... No ale dobrze, to zostawmy, bo chciałabym, żeby ten film nie był tylko skierowany do pacjentów onkologicznych, którzy się leczyli, tylko ogólnie dla każdego, żeby przyniósł coś dobrego. <laughs> I zastanawiam się, jeżeli na przykład, abstrahując od choroby onkologicznej, jeżeli chcemy schudnąć, to jest też tak, że na przykład powiedzmy, są dietetycy, którzy uważają, że można jeść wszystko, ale na przykład redukować kalorie. Są też tacy, którzy na przykład już bardziej idą w tą stronę wegańską, wegetariańską. Są też tacy, którzy na przykład każą odrzucić nabiał, czy tam każą w sensie zalecają, jest chyba taka też słynna dieta paleo.
Zalecają. Zgadza się.
Teraz też jest taka dosyć popularna, to no nie będę dokładnie, więc co Ty na przykład, jak Ty do tego podchodzisz?
Dieta mięsna. <laughs>
Czy też tak to jest bardzo indywidualnie, czy masz jakieś preferencje?
To znaczy, to jest oczywiście indywidualne z racji tego, że ja osobiście sama jestem weganką, nie jem mięsa już od wielu lat, natomiast nie narzucam nikomu absolutnie moich wyborów żywieniowych. Uważam, że dobrze by było dla większości osób, gdyby faktycznie zaczęły stosować dietę wegetariańską, bądź przynajmniej ograniczyłyby w znacznej ilości mięso.
Mhm.
Natomiast tutaj głównie opieram się na preferencjach żywieniowych pacjenta.
Czyli bardziej idziesz w tą stronę, żeby zredukować kalorie.
Nauczyć się ich na nowo. Bardziej wybierać odpowiednie produkty, bo też na początku nie jest tak, że dobrze obcinamy na przykład o 1000 kalorii, żeby uzyskać, nie wiem, efekt kilograma na tydzień, tylko żeby po prostu pacjent sam nauczył się wybierać odpowiednie produkty, które bardziej go nasycą, ale jednocześnie dostarczą mu tym samym mniej kalorii.
Mhm. Mhm. To powiedz mi, tak już teraz jesteśmy przy tym mięsie, co jest z tym mięsem takiego, że jest złe i dlaczego dużo osób odchodzi od mięsa?
Przede wszystkim mięso kiedyś było zupełnie innej jakości i kiedyś spożywaliśmy tego mięsa w zupełnie mniejszej ilości niż teraz.
Mhm.
Praktycznie w dzisiejszych czasach każdy spożywa mięso, nie wiem, 3 razy dziennie, czy nawet do każdego posiłku. Natomiast też jest kwestia jakości mięsa, które aktualnie jest.
Mhm.
Wiadomo, że producenci idą w większości w ilość, a nie w jakość. Stąd też duże tutaj kontrowersje wokół mięsa. Jeśli chodzi o mięso czerwone, bo to ono głównie jest tutaj powiedzmy zalecane jego ograniczenie bądź zupełnie wykluczenie z diety. Pojawił się w 2015 roku raport Światowej Organizacji Zdrowia, który mówi, że spożywanie 100 gram mięsa czerwonego codziennie zwiększa prawdopodobieństwo zachorowania na raka jelita grubego nawet o 17%.
Mhm.
Jeśli mówimy o przetworach mięsnych, czyli kiełbasach, boczkach, wędlinach różnego rodzaju, tutaj to prawdopodobieństwo w spożywaniu 50 gram, czyli około tutaj 2-3 plasterki wędliny dziennie, zwiększa te prawdopodobieństwo zachorowania na raka jelita grubego o 18%. Czyli to jest naprawdę duży odsetek.
To jest dużo. Mhm.
Dlatego tutaj jest bardzo duży jest nacisk po prostu na to, żeby faktycznie z tego mięsa zrezygnować. No i powód też przede wszystkim myślę, że etyczny dla większości osób, które zdecydowały się zrezygnować z tego mięsa.
Mhm.
bo jednak w strasznych warunkach są przechowywane i hodowane zwierzęta hodowlane.
Mhm. A to, czyli tak naprawdę to, abstrahując od jakby tutaj tych etycznych względów, to nie jest kwestia samego mięsa, że jest złe dla naszego organizmu, tylko tego, w jaki sposób jest produkowane i czym karmione są zwierzęta, które my, no nazwijmy to po imieniu, potem jemy, tak?
Mhm. Jak najbardziej i kwestia przygotowywania samego mięsa, bo mięso czerwone to tak naprawdę mamy wołowinę, cielęcinę, wieprzowinę, koninę, baraninę, jagnięcinę również. I jeżeli one są poddawane wysokim temperaturom, w obróbce termicznej wysokiej temperaturze, takie jak grillowanie, pieczenie bądź smażenie przede wszystkim, to wtedy uwalniają się właśnie związki, które mogą być karcynogenne.
Mhm. Mhm. Czyli nie grillujemy, my jako Polacy, chociaż <laughs> no właśnie.
Absolutnie. <laughs> No, dla nas to sport narodowy, co prawda, ale tutaj naprawdę są zalecenia, żeby jednak przerzucić się na warzywa i gdzieś tam grillować różne przetwory, na przykład sojowe.
Mhm.
Też
Mhm. A powiedz mi, Olu, czy są w ogóle takie nowotwory, które jakby ściśle są związane z naszą dietą?
jak najbardziej jest wiele dietozależnych nowotworów, głównie są to nowotwory przewodu pokarmowego, jak również nowotwory prostaty, na przykład też nowotwór jajnika.
Mhm. Prostaty też?
Tak.
O, to nawet widzisz, nie wiedziałam.
W ogóle jeśli chodzi o choroby dietozależne, WHO kiedyś określiło, że mamy 80 około takich chorób. Tutaj wyróżniamy m.in.
Mhm.
jest to cukrzyca typu drugiego, osteoporoza, również nadciśnienie tętnicze, próchnica, no i oczywiście otyłość i nowotwory. Otyłość zresztą też jest bardzo dużym czynnikiem wpływającym na powstawanie nowotworów, poza tym palenie papierosów, spożywanie alkoholu, oczywiście napromieniowanie, tak, jakieś UV, narażenie oczywiście na promieniowania, zanieczyszczenie środowiska.
Mhm. Mhm.
Jest wiele czynników, natomiast są źródła, które mówią, że faktycznie te czynniki żywieniowe, czyli zła dieta i brak aktywności fizycznej, one są nawet dziesięciokrotnie ważniejsze niż te pozostałe.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę na to, że jesteśmy chorzy, nie wpływają tylko i wyłącznie geny albo przypadek, tylko przede wszystkim, może nie przede wszystkim, bo nie w każdym, ale w dużej mierze nasz styl życia, to co jemy, dlatego właśnie to jest, my to często tak strasznie bagatelizujemy, a jednak jest to podstawa i najgorsze jest to, że wiesz co mnie najbardziej jakby martwi, tak to nazwijmy, że w Polsce nie ma takiego holistycznego podejścia do pacjenta, czyli ja to widzę z własnego doświadczenia.
W dużej mierze. Dokładnie. Zgadza się.
Przychodzi pacjent i tak naprawdę nie ma czasu, żeby z tym pacjentem porozmawiać na temat właśnie stylu życia, diety.
Zgadza się.
I z jednej strony ja się też nie dziwię, bo po prostu jest za mało, powiedzmy, służby zdrowia i za mało czasu, dokładnie, żeby z takim pacjentem, powiedzmy, spędzić godzinę, 2 godziny i jeszcze potem sprawdzać, jak on je, jak on funkcjonuje na przykład w trakcie leczenia.
Jest ograniczony czas i budżet też. Zgadza się.
Natomiast takie holistyczne podejście na pewno by wiele zmieniło. Ale dobrze, nawracając, powiedz mi, czy na przykład jakie są takie Produkty, które jakby są najbardziej niebezpieczne, które nowotwór lubi najbardziej.
Dokładnie. Generalnie są to produkty wysoko przetworzone i przede wszystkim właśnie mięso, o którym już wspomniałyśmy. Produkty oczyszczone, które są pozbawione błonnika, z dużą zawartością tłuszczu i przede wszystkim z dużą zawartością soli.
Czyli jeszcze raz jakieś te produkty, czyli takie, które mają wysoką zawartość soli,
Tak, wysoką zawartość tłuszczów zwierzęcych, tłuszczów trans.
też, czyli mięsa po prostu.
Tak, jak najbardziej. Takie przekąski, które są też smażone na głębokim oleju. Przede wszystkim na przykład frytki, chipsy.
Chipsy. Moje ulubione.
Przede wszystkim tłuszcze zjełczałe, które też często występują w różnych produktach, tłuszcze, które wielokrotnie były używane. Często na przykład w jakichś punktach gastronomicznych no olej nie jest zbyt często wymieniany, więc to też jak najbardziej wpływa na zwiększenie tego ryzyka. Dlatego powinniśmy unikać fast foodów, najlepiej gotować właśnie jak najmniej przetworzone produkty i które zawierają dużo błonnika. Bo to też jest ważne, że też przetworzone produkty z mąki oczyszczonej, czyli takiej jak najbardziej białej, nie zawierają zbyt dużej ilości błonnika. Błonnik jest nam niezbędny, również chroni w dużej mierze przed rakiem jelita grubego i powinniśmy minimum 25 gram w takiej diecie naszej codziennej spożywać tego błonnika.
A jak to jest z tym uzależnieniem od cukru i od soli? Bo tak mówiłaś teraz o tej soli i ja wiem, że to jest tak, że im więcej solisz, tym jednak więcej tej soli potrzebujesz.
Tak.
Tak samo jest z cukrem. Ja akurat mam to szczęście, że nie przypadam aż tak ze słodyczami, natomiast wiem, że łatwo też mi się wydaje, firmy nas uzależniają od tego cukru, bo wszędzie ten cukier dają.
Zgadza się.
Tak ostatnio właśnie coś nawet wpadło w ręce, że nawet takie płatki śniadaniowe, że mają taką ilość cukru, że tak naprawdę
Zgadza się, a są zalecane na przykład dla małych dzieci.
dokładnie. I jak to jest z tym uzależnieniem?
Generalnie jeśli chodzi o cukier, to bardzo szybko się przyzwyczajamy, bo smak słodki jest tak naprawdę pierwszym smakiem, jaki odczuwamy, bo wody płodowe są słodkie. Więc my go lubimy od tak naprawdę samych narodzin.
Aha.
Jeśli na przykład matka podaje dzieciom wodę zamiast soków, to potem ta tolerancja też na te rzeczy słodsze jest mniejsza. Mam na myśli to, że na naszym języku znajdują się kubki smakowe, które wymieniane są tak naprawdę co 7 dni. Więc my redukując sobie na przykład co tydzień, załóżmy słodzimy normalnie kawę dwoma łyżeczkami i mówimy, nie wypilibyśmy absolutnie takiej, która w ogóle na przykład nie jest słodzona, ale redukując sobie delikatnie tą ilość z tygodnia na tydzień, po prostu kubki smakowe się wymieniają i ten próg wrażliwości na smak słodki również się zmniejsza.
I trzeba po prostu przetrzymać ten tydzień bez cukru i później jest szansa, że będzie nam się mniej chciało.
Idziemy. Tak, dokładnie, tak. Chociaż nie musimy tak stopniowo sobie to robić, a nie odcinać zupełnie, bo to też wiadomo, że możemy nie wytrwać tego tygodnia, jak na przykład normalnie słodząc dwie łyżeczki kawy, nagle wypijemy gorzką, prawda?
Czyli teraz rozumiem moje uzależnienie od coli. Ja po prostu lata walczyłam z Coca-Colą, ale ja potem nawet miałam, nawet ja już potem przeszłam na tą kolę zero i wydawało mi się, że dzień bez coli jest w ogóle dniem straconym.
Tak? No to faktycznie. Mhm. A to może bardziej uzależnienie z kolei od kofeiny, bo to też duże ilości kofeiny zawiera, prawda? A często jest właśnie podawana nawet małym dzieciom.
Olu, powiedz mi, jak to jest z tym alkoholem, bo Ja jeszcze pamiętam, jak na studiach miałam przedmiot związany z dietetyką i tam pamiętam, jak mówili, że lampka czerwonego wytrawnego wina jak najbardziej działa antynowotworowo i jest wskazana nawet pić chyba codziennie taką lampeczkę. I czy Ty się z tym zgadzasz? Bo na przykład teraz też słyszałam taką teorię, że to wcale nie jest takie dobre, bo pijąc lampkę wina codziennie możesz popaść po prostu w uzależnienie.
Dokładnie.
Ale dobra, przejdźmy najpierw do tego, czy ma to działanie prozdrowotne.
Generalnie jeśli chodzi o prewencję nowotworów złośliwych, tutaj alkohol jest zalecana, aby zupełnie, zalecana abstynencja, nie wdrażać go w ogóle w żaden sposób do diety.
Mhm.
Natomiast w przypadku osób zdrowych myślę, że lampka czerwonego wina może nie codziennie, ale po prostu od czasu do czasu jak najbardziej jest wskazana ze względu na wartościowe polifenole, które są w winie i działają właśnie antynowotworowo, jak wspomniałaś. Od czasu do czasu myślę, że tak, natomiast codziennie, no to tak jak mówisz, jest to problem związany później z możliwością wpadnięcia po prostu w nałóg.
Mhm. Czyli wszystko z rozwagą i zdrowym rozsądkiem.
Z rozwagą, dokładnie.
No a są takie produkty, które naprawdę działają cuda dla naszego organizmu. Jakby, wiesz, jedzenie na przykład tych produktów powoduje, że nasz organizm jest mega odżywiony i mają te wartości takie, tak, czekaj, antyoksydacyjne.
Super, one super foods.
To jest trudne słówko. Dobrze powiedziałam, no.
<laughs> Tak, bardzo dobrze, zgadza się. Jak najbardziej są to produkty tak naprawdę, które bardzo często spożywamy nawet codziennie w naszej diecie. Natomiast przede wszystkim, jeśli tu mówimy właśnie o takim zdrowym odżywianiu, to trzeba po prostu mieć zbilansowaną dobrze dietę, dużo produktów roślinnych do swojej codziennej diety dołożyć.
Na przykład zielone warzywa.
Dokładnie, tak, jak najbardziej.
Tak?
Zielone, czerwone warzywa i owoce. Owoce jagodowe są świetne. Tak naprawdę wszystkie owoce takie z ciemniejsze zabarwioną skórką, jakieś czereśnie, właśnie winogrona czerwone rewelacyjnie działają, ale co też warto tutaj powiedzieć, to chciałabym wspomnieć o zielonej herbacie, ponieważ herbata również zielona jest bardzo dobrym tutaj polifenolem, zawiera wiele właśnie składników przeciwutleniających.
Mhm. O.
Warto ją spożywać w postaci naparu, natomiast już nie zalecam tabletek w formie, wyciągów w formie tabletek, z racji tego, że tam niekontrolowana ilość może spowodować powiedzmy skutki uboczne.
Czyli zielona herbata jak najbardziej, zielone warzywa.
Napar, tak jest.
A co z kiszonkami? Bo jeszcze dużo osób mówi, że takie...
Jak najbardziej kiszonki, ogórki, kapusta ogólnie też jest uznawana za powiedzmy antynowotworowy produkt. Generalnie warzywa kapustne, nasiona roślin strączkowych również myślę, że warto tutaj o nich wspomnieć, takie jak groch, fasola, soczewica, bób, ciecierzyca, też zawierają wiele związków naturalnych, które wspomagają procesy zwalczania komórek nowotworowych.
Mhm.
Co jeszcze? Też są takie superfoods, które możemy gdzieś dołożyć, takie jak maka. Też jest to korzeń z peruwiańskiego warzywa.
Mhm.
Natomiast no, to już jest powiedzmy dodatek gdzieś tam, który można, ale nie trzeba.
Co jeść w ogóle w trakcie leczenia onkologicznego?
Mhm. Tutaj też ciężko jest mi właśnie powiedzieć ze względu na to, co mówiłyśmy, nie ma jakby jakiejś standardowej diety, którą ja tutaj mogę przedstawić, tak, dla każdego. Dlatego bardzo ważna jest konsultacja i po prostu ustalenie takich indywidualnych potrzeb dla pacjenta, bo bardzo dużo czynników tutaj właśnie na to wpływa, tak? Poza tymi, o którymi rozmawiałyśmy w przypadku osób zdrowych, tak?
Mhm.
Czyli wiek, płeć, te wszystkie czynniki jak masa ciała <clears throat> i wzrost, ale również właśnie stan choroby, podjęte leczenie, czy jesteśmy w trakcie chemio, czy chemioterapii, czy radioterapii, jakie mieliśmy przebyte.
Wcześniejsze choroby, schorzenia.
Tak, dokładnie. Wcześniejsze schorzenia, jakie mamy schorzenia współistniejące, także to wszystko jest naprawdę bardzo istotne.
Mhm. Czyli po prostu trzeba się udać do dietetyka. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby nie wprowadzać jakiejś diety na własną rękę właśnie, bo ja nie będę jadła na przykład w trakcie chemioterapii mięsa, bo gdzieś tam coś przeczytałam, że lepiej nie, albo będę tylko jadła same warzywa.
Mhm.
Ja na przykład w trakcie chemioterapii w ogóle nie potrafiłam jeść mięsa, w ogóle. I odrzuciło mnie strasznie i jadłam, i nie jadłam dobrze.
Ale czy zastępowałaś właśnie to mięso, nie wiem, na przykład nasionami roślin strączkowych, jakąś, nie wiem, grochem, czy po prostu jakimś soją, nic absolutnie.
Znaczy, ja Ci powiem, nie. Nie, ja w ogóle jadłam to, na co miałam ochotę, bo wiesz, to jest też tak, tak, ja teraz mówię z perspektywy pacjenta, to wszystko się fajnie mówi i fajnie się czyta, co się powinno jeść, ale kiedy człowiek, wiesz, nie ma w ogóle jakby czucia i smaku i wszystko smakuje jak kupan, wybaczcie za wyrażenie, ale taka jest prawda w ogóle po smaku, to i tak jesz to, co daje Ci jakąś przyjemność, więc ja pamiętam, że jadłam śledzie, ziemniaki słone i pomidory słone.
Mhm. Mhm. No rozumiem. Mhm. A to dlatego, że właśnie jakby podejrzewam, że miałaś właśnie ten próg w ogóle wrażliwości na smak, tak?
Tak, tak.
Praktycznie zerowy, więc starałaś się jak najbardziej doprawić. I to jest akurat dobra droga. Jest tak naprawdę szereg zaleceń dla osób, które właśnie mają problem z jadłowstrętem, które nie mają apetytu, tak? Dla osób, które mają problemy z na przykład biegunkami, wymiotami, z nudnościami, dla osób, które mają owrzodzenia na przykład jamy ustnej czy przełyku, bo to też się często zdarza, zwłaszcza przy radioterapii.
Mhm.
Jest taki szereg zaleceń, na przykład przede wszystkim zmniejszenie ilości jakby posiłku, ale zwiększenie częstotliwości, tak, jego spożywania. Bardzo fajne jest dodawanie na przykład takich produktów, które nam podbiją kaloryczność danego pożywienia, ale z kolei nie zwiększą jej objętościowo, tak? Czyli na przykład dodamy sobie do jakiegoś posiłku awokado, mleka kokosowego, na przykład zmielonych nasion czy orzechów, to nam bardzo fajnie podniesie właśnie wartość odżywczą, przy tym nie jedząc na przykład jakichś przetworzonych rzeczy czy czekolad, tak, które też mogłyby nam podbić tą kaloryczność, ale z kolei by nie dostarczyły żadnych wartości odżywczych konkretnych. Dlatego jest naprawdę mnóstwo takich zabiegów, gdzie dietetycy faktycznie wykwalifikowani potrafią zachęcić bardziej pacjenta do tego jedzenia niż po prostu osoba, która, no, rodzina na przykład, ta, która nie zna takich powiedzmy trików.
Tak, bo jak ktoś choruje, to zazwyczaj jest tak, że chcemy dobrze dla tej osoby, więc jej gotujemy.
Oczywiście i zwykle choruje cała rodzina tak naprawdę i rodzina stara się właśnie jak najbardziej tutaj też pomóc takiej osobie, a później z kolei może pojawić się problem taki, że osoba chora widzi, że faktycznie wszyscy się starają, a ona pomimo tego, że nie ma apetytu, nie chce robić przykrości i też pojawiają się z kolei problemy psychiczne, zmusza się, a to w żaden sposób nie wpływa tutaj dobrze.
Tak. To je, tak. No. No ja pamiętam też z mojego doświadczenia, jak dowiedziałam się, że jestem chora, no to co robimy? No to robimy zakwas buraczany i buraki i w ogóle wszystko było w burakach.
Tak.
Ja nienawidzę buraków, takie jeszcze w cieście jakieś tam ciasto buraczane, ale pewnie buraka tam w ogóle nic w tym nie ma.
Mhm.
I to było tak, że ja miałam te butle tych zakwasów, oni mnie sprawdzali codziennie, czy ja to piję. No, mój mąż szedł do pracy, ja to wylewałam duplikacji, autentycznie, żeby mi dali święty spokój, bo nie byłam w stanie, no nie byłam po prostu w stanie, no nie wiem, choćby mi nawet chyba ktoś powiedział, że albo będziesz żyć i wypijesz ten sok, albo umrzesz tu za 5 sekund, to mi tu po prostu wszystko tutaj stało, więc...
Mhm. Mhm. No właśnie, tu pojawia się też problem, że powinniśmy raczej powiedzmy bazować na produktach, które pacjent lubi, aniżeli gdzieś tam sugerować się właśnie zasłyszanym, że na przykład dany produkt jest świetny i trzeba go jeść nie wiadomo jakiej ilości, że on nam pomoże. Żadne popadanie w skrajności nie jest dobre, zwłaszcza w przypadku właśnie osób, gdzie trzeba się skupić na tym, żeby to jedzenie wyglądało apetycznie i żeby przyciągało, tak powiedzmy, osób, które mają problemy z tym, że nie czują za bardzo smaku, zapachu, to tutaj przynajmniej właśnie jemy oczami, tak, czyli powinny wyglądać apetycznie tak, że nawet chce się spróbować.
To jest, powiem Ci, to jest z pacjentami, to jest tak, że po pierwsze jest jeden mit, który panuje, że każdy pacjent onkologiczny jest skrajnie wychudzony i to jest taki, wiecie, jak są te obrazki w telewizji, że jest taki kościotrup leżący, już umierający, to tak ludzie, którzy nie mieli styczności, tak sobie wyobrażają, co jest bardzo mylne, bo bardzo dużo pacjentów w trakcie leczenia właśnie tyje.
Tak. Mhm.
A dlaczego tyje? Na przykład, ja nie mówię o jakichś tam nowotworach związanych na przykład z przewodem pokarmowym, czy po prostu w obrębie głowy, szyi, gdzie nie możesz przełykać, ale na przykład rak piersi.
Mhm.
Te kobiety bardzo często biorą hormony, biorą sterydy i do tego wyobraźcie sobie teraz całą rodzinę, dla której głównym celem jest nakarmienie tego chorego pacjenta, więc gotują, gotują, ci pacjenci jedzą. Ja byłam sama na oddziale i na przykład byłam pod wrażeniem, że pacjentki, które były ze mną i były powiedzmy też w trakcie leczenia, chemioterapii, one jadły jeden obiad na onkologii, potem przywozili kolejny obiad, jadły, potem zaraz jadły dwie kolacje, potem jeszcze coś tam i one non-stop jadły, no bo kazali jeść, no bo przecież organizm trzeba odżywić, więc nasuwa mi się tutaj
Mhm.
taka rzecz, myślę, cenna, że zamiast pakować te pieniądze na przykład w te jedzenie, produkty, gotowanie, gotowanie, lepiej pójść na tą wizytę do tego dietetyka, bo wiem, jak to wygląda normalnie w szpitalu i często dostanie się do dietetyka, który jest w szpitalu na etacie, graniczy z cudem, ale czasami lepiej naprawdę zainwestować, żeby taki dietetyk jak Ty doradził, co z czym łączyć i jak ten organizm tak maksymalnie odżywić, żeby to nie były, to nie trzeba jeść wiaderka, żeby odżywić organizm, bo teraz też się pewnie ze mną zgodzisz, że bardzo często osoby, które są skrajnie niedożywione, są bardzo otyłe.
Tak. To jest jak najbardziej plaga, dlatego że jakby stan odżywienia nie możemy określić, patrząc na kogoś, tak? Właśnie ktoś może nam wydawać się, że nawet ma nadwagę, a tak naprawdę jego organizm może być nieodżywiony prawidłowo.